Słuchajcie, mam do Was pytanie. Jestem w tej łazieneczce, którą teraz tutaj odnawiam, remontuję. Budynek to rok 1970, 75, gdzieś ten przedział, czyli około 50 lat już mają te budynki i mam tutaj element, którego nie mogę rozkminić, do czego on służył, po co on tutaj jest. Być może wy, bo wiem, że są widzowie na moim kanale starsi ode mnie, którzy pewnie będą wiedzieli, o co chodzi. Jeśli wiecie, do czego służy ten element, to dajcie mi znać w komentarzu, napiszcie mi, bo po prostu nie daje mi to spokoju. Jestem bardzo ciekawy, już wam pokazuję, co to jest. Patrzcie, taki kawałek blachy. Po prostu na ścianie. Tutaj w tym miejscu, w tym narożniku stała wanna. I tutaj jest ten element. Miałem taką opcję, tak myślałem sobie, że to może do jakiegoś uziemienia, wyrównania potencjałów, ale gdzie do uziemienia, jak w tamtych czasach nie było uziemienia. Instalacja była bez uziemienia. Takie robiło się tam sztuczne. Wiecie, do czego to jest? Do czego to może być? Co tutaj, co tu włożyć, co tu zamontować? Czy to był jakiś taki element do przenoszenia płyt, modułów? Jak macie pomysł, piszcie mi w komentarzu. Jestem bardzo ciekawy.